W pogodną noc możemy dostrzec na niebie tysiące migoczących, jasnych punkcików i choć trudno to sobie wyobrazić, to niemal każdy z nich jest tak naprawdę kulą plazmy rozgrzaną do niewyobrażalnych dla nas temperatur, o niewyobrażalnych dla nas rozmiarach, w niewyobrażalnych dla nas odległościach. Mimo że nasze mózgi ewolucyjnie nie zostały przystosowane do pojmowania takich odległości i rozmiarów, to z jakiegoś powodu uwielbiamy opowieści o największych czy też najdalszych obiektach. Jednych to przeraża, a w innych wzbudza refleksję i ciekawość. Jedną z największych, najdalszych i najjaśniejszych gwiazd, jaką jesteśmy w stanie dostrzec gołym okiem, jest gwiazda Granat. Czerwony nadolbrzym widoczny na tle konstelacji Cefeusza, odległy od nas o 5000 lat świetlnych. Gdybyśmy umieścili gwiazdę Granat w centrum Układu Słonecznego, jej zewnętrzne powłoki sięgałyby do orbity Jowisza. Nieźle, jednak w ramionach spiralnych naszej galaktyki narodziły się gwiazdy jeszcze potężniejsze. Przez dość długi czas VY Canis Majoris z Wielkiego Psa oraz UY Scuti z gwiazdozbioru Tarczy uchodziły za największe znane gwiazdy. Dziś jednak tytuł ten dzierży Stephenson 2-18, gwiazda, która bardzo długo pozostawała nieuchwytna. W 1990 roku astronom Charles Bruce Stephenson, analizując dane z przeglądu nieba w podczerwieni, dostrzegł w pasie Drogi Mlecznej gromadę gwiazd, zupełnie niedostępną w świetle widzialnym. Otrzymała nazwę Stephenson 2. To jedna z najjaśniejszych, najmasywniejszych i najmłodszych gromad w naszej galaktyce. Składa się z 40 czerwonych nadolbrzymów i hiperolbrzymów w wieku od około 10 do 20 milionów lat. Wyobraźcie sobie 40 takich Betelgeuse i Antaresów na stosunkowo niewielkiej przestrzeni. Pomiary odległości na podstawie prędkości radialnych gwiazd wykazały, że znajdują się 20 tysięcy lat świetlnych od nas, czyli niemal w 3/4 odległości, jaka dzieli nas od centrum Drogi Mlecznej. Na modelu naszej galaktyki swoje miejsce zajęłyby w tym obszarze, u nasady ramienia tarczy Centaura, w miejscu, w którym łączy się ono z poprzeczką Drogi Mlecznej. Mimo ogromnych rozmiarów i jasności, gromada jest niemożliwa do wykrycia w świetle widzialnym. Zasłania nam ją pył ramion spiralnych naszej galaktyki. Astronomowie, by dotrzeć do takich obiektów, wykorzystują obrazowanie w podczerwieni. Pomaga ono zajrzeć głębiej, przebić się przez kosmiczny pył i gaz i badać obiekty, które w widzialnym spektrum widma są niewidzialne. Bohaterka tego odcinka, Stephenson 2-18, jest nieco odsunięta od gromady i do dziś astronomowie nie są zgodni, czy w rzeczywistości do niej należy.
Jej prędkość radialna jest nieco niższa od pozostałych gwiazd, ale to w istocie jeszcze wszystkiego nie przesądza. To czerwony hiperolbrzym, którego rozmiary oszacowano biorąc pod uwagę jasność mierzoną w pełnym zakresie widma, będącą aż 440 tysięcy razy większą niż jasność Słońca oraz temperaturę efektywną fotosfery wynoszącą 3200 kelwinów. Modele wskazują, że mamy do czynienia z gwiazdą wyraźnie większą niż UY Scuti czy VY Canis Majoris, zakładając oczywiście, że oszacowane parametry są poprawne. Należy pamiętać o wysokiej niepewności takich danych, problem z oceną rozmiarów i odległości do czerwonych nadolbrzymów, czyli gwiazd pulsujących, ciągle zmieniających swoją jasność i rozmiary, już od dawna spędza astronomom sen z powiek. Możemy być jedynie przekonani, że obliczyli to najlepiej, jak tylko potrafią na dzień dzisiejszy. Niełatwo jest zmierzyć gwiazdę, która znajduje się 20 tysięcy lat świetlnych stąd, w płaszczyźnie dysku naszej galaktyki, przysłonięta przez pył ramion spiralnych. Stephenson 2-18 umieszczona w centrum Układu Słonecznego pochłonęłaby orbitę Saturna. Natomiast gdyby zmniejszyć Ziemię do rozmiarów piłeczki ping-pongowej, to Słońce miałoby ponad 4 metry średnicy, a Stephenson 2-18 ponad 9 kilometrów. Nie zapominajmy o ekstremalnie niskich gęstościach takich gwiazd. Mają tysiące średnic Słońca, ale tylko kilkadziesiąt mas naszej gwiazdy. W rezultacie ich zewnętrzne powłoki to tak w dużym uproszczeniu mówiąc rozgrzana do czerwoności próżnia. Stephenson 2-18 na niebie znajduje się w konstelacji Tarczy, schowana za ciemnym pyłem tzw. Wielkiej Szczeliny, mniej więcej po środku pomiędzy gwiazdami Alfa i Beta Scuti. Aby ją odnaleźć, musimy skorzystać z teleskopu oraz przede wszystkim, podobnie jak profesjonalni astronomowie, z kamery czułej na podczerwień. Wizualnie, czyli patrząc okiem w okular, nie zobaczymy jej nawet przez największe amatorskie teleskopy, ale do zdjęcia w podczerwieni wystarczy niewielki refraktor. Wykorzystamy kamerę ASI 585MC Color. Matryca oprócz światła widzialnego dla oka częściowo rejestruje również ultrafiolet oraz bliską podczerwień. Wykonamy więc dwa zdjęcia, jedno z filtrem UV-IR CAT pracującym tylko w świetle widzialnym, drugie wykonamy z filtrem IR PAS 850 nanometrów pracującym w bliskiej podczerwieni. Zdjęcia mają oczywiście jakość tak zwaną dokumentacyjną. Nie spędziłem wielu godzin na naświetlaniu tego obszaru, nie było to potrzebne. Po 3 minuty na każdy filtr, w dodatku przy bardzo dużej fazie księżyca. To zdjęcie w świetle widzialnym. Nie widać na nim gromady Stephenson 2 ani największej znanej gwiazdy. Widzimy za to, że inne gwiazdy na tym zdjęciu nie są jednolicie rozrzucone. Są miejsca, w których jest ich wyraźnie mniej. To zapewne ciemna chmura pyłu.
Natomiast zdjęcie w podczerwieni ukazuje nam ten sam fragment nieba zupełnie inaczej. Zobaczcie, w centrum zapaliły się nowe gwiazdy. To te czerwone nadolbrzymy gromady Stephenson 2, a największa znana gwiazda we wszechświecie jest tu. Spójrzcie kilka razy na różnicę pomiędzy tymi fotografiami. Oczywiście obraz w podczerwieni nie będzie miał koloru. Pamiętajcie też, że to amatorskie podejście. Stosujemy tu bliską podczerwień, co oznacza, że jakiś ułamek promieniowania tych gwiazd jest dla nas widoczny, ale nie wyeliminowaliśmy całkowicie ekstynkcji astronomicznej, czyli pochłaniania światła tych gwiazd przez pył. Gdyby pomiędzy nami a gwiazdą Stephenson 2-18 nie było ramion spiralnych Drogi Mlecznej, widzielibyśmy ją gołym okiem prawie tak jasną i czerwoną jak gwiazda Granat. Tak czy inaczej, choć rezultat tej obserwacji nie powala pod względem estetycznym, to widok gromady nadolbrzymich gwiazd składającej się z takich Betelgeuse i Antaresów, położonej gdzieś daleko przy krawędzi poprzeczki naszej galaktyki, naprawdę cieszy i rozpala wyobraźnię. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim moim patronom i do zobaczenia w kolejnych rzeczach na kanale AstroLife. Cześć!